Witam. P P T V dzisiaj w Belgii, w Brukseli, w szkole E W S P A. I dzisiaj tutaj wyjątkowe wydarzenie, ponieważ jesteśmy na spotkaniu rękodzieła Polonii Belgijskiej. A co to takiego? To jest właśnie to, co, czym zajmują się przede wszystkim kobiety, bo dzisiaj nie spotkałam tu mężczyzny, poza moim mężem, który stoi za kamerą. Praktycznie same kobiety wytwarzają, starają się i wszystkimi możliwymi sposobami próbują dotrzeć na rynek nie tylko polski, ale też belgijski. I dzisiaj jesteśmy właśnie tutaj w tej szkole, na tym kiermaszu, a ze mną jest pani Mariola. Dzień dobry, pani Mariolu.
Dzień dobry.
Pani Mariolu, proszę powiedzieć, czym pani się zajmuje?
Tworzę biżuterię. Jest to biżuteria różnego rodzaju, od metali po malutkie koraliczki.
Ale z tego, co słyszałam, to, to, to nie jest tak, że pani sobie wymyśliła, tylko pani się y, interesuje właśnie wytwór, wytwarzaniem y, biżuterii i y, chodzi pani do szkoły.
Tak, swoją przygodę właśnie zaczęłam od nauki w szkole jubilerskiej w Krakowie. Na dzień dzisiejszy nauka jest zawieszona, wiadomo, przez pandemię. Mam nadzieję, że niedługo będę mogła wrócić, kontynuować naukę, gdzie poznałam wiele ciekawych metod. Inne metody uczyłam się drogą prób, błędów w domu.
Jak nazywa się pani firma?
Nazywa się troszkę śmiesznie, bo nazywa się Róż Pepa.
E, Pani Mariolu, proszę powiedzieć, z jakich materiałów wykonuje pani swoją biżuterię?
Są to różne materiały, jest to srebro, metal, sznureczki, skóreczki, kamienie naturalne. Dużo tworzę amuletów, bo dziewczyny to lubią. No.
A skąd pani bierze inspirację? No bo widzę, że tu są takie wzory, że nawet to szkło, nie wiem, ten krzyżyk, to jest też...
To jest żywica, to jest po prostu wtopione kwiatuszki w żywicę epoksydową i to powstaje tak.
I też pani sama to robi?
Po prostu coś mi wpada do głowy i próbuję znaleźć metodę, jak to stworzyć.
Co można, to co, co rodzina.
Z biżuterii można zrobić wszystko, tylko to jest kwestia poćwiczyć, popróbować. To są naprawdę wielkie możliwości.
Czy relaksuje panią to, czy, czy pani się czasami denerwuje i zniechęca? Kiedy najlepszą wenę pani ma?
W nocy. Ja najczęściej pracuję w nocy, jak uśpię dzieci, <laughs> męża i wszyscy śpią. Ja sobie wtedy schodzę do mojego pokoiczku, mojej małej pracowni i zaczynam wtedy tworzyć. Najlepsza dla mnie pora.
E, Pani Mariolu, proszę powiedzieć, gdzie można Panią znaleźć i czy można na przykład jakiś e, artykuł zamówić, czyli takie spersonalizowane e, rzeczy u Pani można kupić?
Tak, oczywiście, można zamówić. Również graweruję, także można jakieś nawet cytaty yy, yy, pozamawiać. Jestem na Facebooku, yy, niedługo będzie dostępna stronka online, ale na razie to właśnie na Facebooku i sporadycznie na takich właśnie kiermaszach yy, jak dzisiaj.
Mhm. Czy to jest ważne, żeby takie kiermasze się odbywały?
Jest ważne, ponieważ mamy wtedy możliwość, żeby poznać nowych ludzi, nową, nowych klientów i spotkać się z, z rodakami.
Proszę Państwa, e, piękna, ręcznie wytwarzana biżuteria u Pani Marioli Piszczek, a tutaj pokazuję róż Pepa, tak?
Tak. Tak.
E, Pisze się Róż Pepin i tak na pewno na Facebooku właśnie z Panią znajdziecie. E, Serdecznie polecam. Trzeba wspierać naszych e, rodzimych wytwórców, rodzimych w sensie Polaków i Polonię, bo oni to robią z serca, pasji i to jest naprawdę przepiękne. Serdecznie zapraszam na stronę do Pani Marioli, a ja z Brukseli już się żegnam. Dla P P T V Sylwia Płonka.